Modlitwą chcemy objąć wszystkie ofiary dzisiejszej tragedii, katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem, delegacji naszego rządu, delegacji, która udała się do Katynia, aby obchodzić siedemdziesiątą rocznicę mordu katyńskiego. I modlitwą obejmujemy całą naszą Ojczyznę. Potrafimy być w jedności. Potrafimy tak nagle być razem. To była potrzeba serca każdego z nas. I dlatego tutaj jesteśmy, żeby modlić się razem.
Alleluja! Już jest śmierci zwyciężyciel, dziś z grobu swego powstaje. Chrystus
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się w nim i weselmy.
Śmierć prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego i jego małżonki Marii oraz innych osób w wyniku katastrofy lotniczej wstrząsnęła nami wszystkimi do głębi. Po raz kolejny w historii w jednym momencie nasza ojczyzna pozbawiona została swych najlepszych synów i córek. Także ziemia śląska doznała niepowetowanej straty, gdyż wśród ofiar są również mieszkańcy naszego województwa. Świętej pamięci pani marszałek Krystyna Bochenek, pan poseł Grzegorz Dolniak, pan Sławomir Skrzypek, prezes Narodowego Banku Polskiego i inni. Ich krewnym przesyłamy wyrazy najgłębszego współczucia. Wszyscy chcemy uczestniczyć w ich bólu i pocieszać ich słowami chrześcijańskiej nadziei. W ostatnich latach przeżywaliśmy wiele tragedii związanych z katastrofami. Pięć lat temu, tuż przed Niedzielą Miłosierdzia Bożego, żegnaliśmy Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Dziś trzeba nam zjednoczyć się w wielkiej modlitwie za tragicznie zmarłych tam pod Smoleńskiem, za ich krewnych i przyjaciół, powierzając wszystkich Bożemu Miłosierdziu. Chryste, Zbawicielu zmartwychwstały, pomóż nam Porozwiązywać te nasze wątpliwości, tak jak pomogłeś rozwiązać je temu apostołowi z dzisiejszej Ewangelii, niewiernemu Tomaszowi. Pomóż nam. Amen.